Siemaneczko, z tej strony wasz ulubiony, mam nadzieję, Michał J P Armia, a to są y, pirackie przygody kapitana J P Armii.
Chyba my... Śmietanki.
Tak. Nie mam skina. To jest mój jedyny błąd. Nie mam skina, ale to co mam dużo itów, także no, na pas. Zajmiemy się oczywiście budową naszego statku. Tak, zajmiemy się budową naszego statku.
Dobra, strzelam.
Tylko musimy gdzieś rozbić obóz najpierw. No tak, no obóz mu-, musimy być, no bo no, napisać to podstawa.
Mm. Gol! Gol, zobacz!
To jest podstawa.
Zobacz! Nie cieszysz się?
No przepraszam, no ale no mój brat no podekscytowany fifą. No to tu myślę, że zrobimy obóz. Tutaj jest jakieś otwarte morze. Mam tutaj fajnego moda, który nazywa się Skips Mod. Jest naprawdę epicki. Polecam, żeby go pobierać. No, jest naprawdę epicki mod. To, co nam będzie potrzebne, tylko biorę, no bo no to, co mi jest niepotrzebne, to raczej nie biorę. Dobra, od razu będzie nam potrzebne szkło na pewno. Będzie nam potrzebne to, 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 to. Na pewno nam będzie stół rzemieślniczy. I to mi się wydaje, że chyba jeszcze drzwi. Chyba mi się wydaje, że pochodnie. Żeby tam mógł oświetlić nasz dom. Ale dom, statek, bo to będą pirackie opowieści. Także no, żeby było fajnie, to właśnie będą pirackie opowieści. Mało osób nagrywa pirackie opowieści. Jedyną osobą, którą znam, która nagrywa pirackie opowieści, to jest Sid. To jest jedyna taka osoba, która nagrywa właśnie takie nie pirackie opowieści, tylko jest to inny tytuł, ale no, no są piraci w tym, także no, nie pozdro. No, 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 no znowu ten sam lag. No dobra, no to takie no może szybkie yy, takie no pouczenie, jak wgrywać własne mody do Minecraft bez życzu, właśnie to robię. Robimy, pobieramy swój mod. Moim modem będzie Archimedes Skips Mod. Ja mam dużo modów, ale to jest mój ulubiony, zawsze go wgrywam, na nim nagrywam. Więc uruchamiamy grę i zanim wszystkie mody się wgrają, to musimy wkleić. Oczywiście, no żeby wkleić, musimy go skopiować. No i gra się nam instaluje. Tak. I tu y, będą procenty. Czyli te procenty się zrobią, to będą się pojawiać mody. Każdy procent to jest inny mod. To nie, procenty nie idą jeden, dwa, trzy, tylko idą na przykład zero, dwadzieścia pięć. Zaraz zobaczycie zresztą.
Oprócz Minecraft Forge, bo nie działa Minecraft Forge właśnie na to, że pojawia się właśnie mod w tym. Aha, i oczywiście jak to zrobić? Hmm. Musicie wejść procent app data procent i wtedy macie folder kropka minecraft. Wchodzicie w niego, musicie poszukać folderu mods. Mody. Mods. Tam macie pusto, albo właśnie swoje mody, które macie wgrane już w Minecraft bez życiu. Wtedy usuwacie to wszystko i kopiujecie swój pobrany mod. Yy, wklejać, yy, uruchamiacie grę. Oczywiście musi być dana wersja. Moja to jest jeden sześć dwa. I zanim mody się te wgrają, jak tu widzicie, to musicie to skopiować. No, tak jak w moim przypadku Archimedes Hips Mod jeden sześć dwa. No. Ten, to jest oczywiście moje do nagrywania. Tu jest swój czas, tu też wam położę, żebyście wiedzieli, jaki czas jest. Tak ładnie. No i się otwiera Minecraft. Ej, brak odpowiedzi czasami jest w tych modach, ale zaraz to się naprawi. No, tak zwykle jest u mnie, że jak użyłem własne mody, to jest brak odpowiedzi, ale zaraz to się robi. No właśnie. No i zrobimy tryb jednoosobowy już. Mam nadzieję, że dalej wiecie. Tu mam właśnie takie <clears throat> nagrywanie, a tam są moje poboczne, na których sobie gram ogólnie. Nie wiem dlaczego, ale na Adventure na pewno z, na początku nagrywałem z tego. Oj, wczytuję się teren i na Adventure, com Adventure mod, no to niestety no nie mogę burzyć, nie wiem dlaczego. Kreatywa to ja nie będę włączał. I Survival mod. Mam Survival i nagle, no, no mogę, no. No, no dziwi mnie to. Kogo by nie, widzi, nie dziwiło. Czekać, musi się wczytać cały teren. Żeby mi nie klatkowało, nie? Dobra. Yy, robimy swój statek. Zaczynamy oczywiście od naszego pierwszej dechy. Dechy pierwsze. Dobra, nie będę robił tak, tylko zrobię sobie tak po prostu. To ja może zrobię statek. Dobra, sta dobra, ta, statek zrobiony. Teraz wnosimy wszystkie rzeczy na statek. Nam poszły na statek dwa stagi z hakiem. Tak. Dwa stagi z hakiem. No dosyć dużo. Na dosyć taki mały statek. No, no mały ten statek, no nie powiem. No ale no to jest dużo te dwa stagi. Także no...
No, te statki naprawdę szybko czerpią. Naprawdę bardzo szybko czerpią. Yy, no. Drewno. No więc, no, dalej. Rób się. Skończyłem się. No. Dobra. No tak to ogólnie wygląda, no. Żeby było bezpiecznie, ja sobie zrobiłem drzwi, tak? Tutaj zrobiłem sobie ołtarzyk przed tym, no, przed deszczem. Y, a teraz skrzynia, mam nadzieję, tu będzie łóżko. Tak, tu będzie łóżko, tu skrzynia będzie tu. Tak. No. Oczywiście te wszystkie rzeczy spędziłem, zwędziłem poza odcinkiem. To jest mój pierwszy odcinek, także pozdro. No. No, mogę tylko nagrywać dziesięć minut, moje przeważnie odcinki trwają dziesięć minut, a teraz crafting muszę zrobić. Trzymam to, dobra, to już sobie zostawię, a muszę wziąć jedną sztabkę żelaza. Niestety. Wymagania na ster. Co poradzić? To ja nie mam wełny. No zaje... fajnie. Nie mam, nie mam, nie mam wełny. No i co ja zrobię? Nie to, tylko tu. Sheet maker. Tak, tu będzie mój ster. Macie rację. Nie, jeszcze nie chcę płynąć. Muszę jeszcze wełnę zdobyć. Dobra. To biorę to. A sobie może zrobię waypointa. S, T, T, A, T, K. Okej. Widać, waypoint jest, także no, no jest fajnie. No. Jest, akurat przy statku. Ty, no nie, ale nie mówcie, że to jest tylko jedno. Tak, to jest tylko jedno. Co, jeszcze wełny mi nie dała? Ej, nie, dobra, zanim to zabi-, zanim, no zanim to my tu dużo owiec zabijemy, to ja mam swój sposób własny. Ja mam swój własny sposób. Musimy wziąć nożyce, a najpierw trzeba je skraftować. Niestety trzeba je skraftować. Kurde. Dużo czasu spo-, poświęciłem właśnie na takie przygotowywanie się do tej wyprawy, ale w następnym odcinku gwarantuję wam, że ta wyprawa będzie w pełni gotowa.
Tak, może jeszcze zdążę, mam jeszcze minutę. Mam minutę. Tak. Znalezienie y, ilu? Może jedn, dwóch owiec na pewno. O, no. Już mam jedną. Szybko, dalej. To nam jest niepotrzebne. Szybko. Szybko. Mam jeszcze trzydzieści sekund. Jeżeli nie zdążę, nie wincie mnie za to. A, tu jest moja początkowa skrzynka, tu nic nie ma. Znaczy, no jest, ale niepotrzebne rzeczy. No nie, no dobra, nie zdążę. Nie zdążę. No dobra, trudno. Czołem.